Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie zrobimy sobie recenzję test skanera ręcznego kolorowego, który umożliwia bezpośredni zapis na kartę pamięci skanów w formacie J P G lub P D F. Urządzenie jest przenośne, możemy je schować w futerał, możemy przenosić, tak jak już mówiłem, można schować do szuflady, więc nie musimy mieć dużego skanera, który leży nam na biurku. Jak widzicie, przykłady zastosowania, po prostu skanujemy w tak prosty sposób, bez żadnych kabli. Jeżeli chcemy zrzucić materiał, czyli nasze skany na komputer, albo wyciągamy kartę pamięci i do czytnika kart pamięci wkładamy, albo podłączamy za pomocą kabla U S B, mini U S B do naszego komputera i urządzenie jest wykrywane jako pamięć masowa, jako czytnik kart pamięci. Tu macie jeszcze kilka informacji o rozdzielczości, można ją zmieniać i tak samo format J P G lub P D F, czyli zasilany bateriami kolorowy, ręczny skaner D P I dziewięćset, sześćset lub trzysta, skanujący bezpośrednio na kartę pamięci dokumenty A cztery i mniejsze. Dobra, myślę, że czas przetestować, więc wyciągnijmy sobie całość, zobaczmy, co jest w zestawie i zabierzmy się za skan. Zeskanujemy sobie tu na przykład stronę A cztery i zdjęcie i pokażę Wam, jakie będą efekty tego skanowania. Skaner, jak widzicie, wygląda w taki prosty sposób, wręcz jak zabawka. Zaraz Wam o nim więcej powiem. W zestawie mamy dwie baterie, kabelek U S B, mini U S B. Dalej w zestawie mamy instrukcję. Wszystko mamy dokładnie opisane, jak formatować kartę pamięci, jak eksploatować urządzenie, jak rozwiązywać problemy. Wszystkie opisy przycisków. Wszystko jest tutaj dokładnie opisane, łącznie z ewentualnymi wymaganiami systemowymi dla komputera, a są naprawdę minimalne. Dobra, co dalej? W zestawie mamy także futerał, bardzo praktyczne rozwiązanie, jeżeli chcemy urządzonko na przykład schować sobie, żeby się nie kurzyło, nie brudziło i nie ocierało, nie uszkadzało. Tak więc myślę, że dobre rozwiązanie. Fajnie, że producent o tym pomyślał. W zestawie mamy informacje o środowisku, mamy ściereczkę do przecierania, tutaj szklanego elementu, który nam oczywiście skanuje. Zawsze powinniśmy zadbać, żeby było to przeczyszczone, żeby nie było tłuste, popalcowane. Mamy w zestawie oprogramowanie O C R, ABBYY FineReader, dziesiątka. Mamy też kartkę kalibracyjną białą. Mamy tu dokładnie instrukcję, w jaki sposób skalibrować urządzenie. Tak więc jest wszystko w komplecie, producent o wszystkim pomyślał. Dobra, myślę, że czas na prezentację samego urządzenia, jak to wszystko działa. Tak więc co potrzebujemy na samym początku? Na samym początku potrzebujemy oczywiście skaner. Baterię wkładamy tutaj.
Bierzemy sobie dwie paluszki A A. Takie dwie paluszki powinny wystarczyć na około sto skanów. Może więcej, może mniej. Wsuwamy, gotowe. Tutaj musimy włożyć kartę pamięci microSD do trzydziestu dwóch gigabajtów. Proszę bardzo. Tu mamy przycisk formatowania karty pamięci. Tutaj mamy przycisk zmiany czasu. Wszystko jest opisane w instrukcji, w jaki sposób to zrobić. Tu możemy podłączyć kabelek mini U S B do naszego komputera, który jest oczywiście w zestawie, ten kabelek. Tutaj mamy granicę skanowania pomiędzy tymi dwoma liniami. To będzie skanowane. Zobaczcie, pokrywa się tutaj z elementem szklanym. Tutaj mamy takie gumowe rolki, które umożliwiają płynny i równy ruch. Dociskamy lekko i płynny, równy ruch. Nie, nie lata ten skaner prawo-lewo, ponieważ te gumowe rolki na to nie pozwalają. Czyli po prostu płynie sobie skaner po powierzchni. Co dalej? Przyciski J P E G, P D F zmieniamy. Jaki chcemy format, D P I, rozdzielczość jaką chcemy. Przycisk tutaj główny, czyli włączający urządzenie, rozpoczynający skanowanie i zakończający. Oraz tutaj mamy kontrolki skan. Gdy będzie zielone, to rozpoczynamy skanowanie. Gdy jeszcze raz naciśniemy, to się skanowanie roz-, zakończy i pojawi się kolejna cyferka, czyli ilość skanów na naszym, e, na naszej pamięci, czyli naszej karcie pamięci. Error, jeżeli mamy jakiś błąd, za szybko na przykład skanujemy lub też karta pamięci jest nieczytelna, uszkodzona. Dobra, włączmy sobie urządzenie przyciskiem. Około trzech sekund przytrzymujemy. Urządzenie włączone. Jakie informacje tutaj mamy? Format J P G. Jeżeli chcemy zmienić, klikamy tu przycisk i już mamy P D F. pięć oznacza, że pięć skanów P D F jest na tej karcie pamięci. Możemy sformatować kartę, gdybyśmy oczywiście chcieli, czyli wszystko zostanie usunięte. S D, wszystko jest ok. Gdyby karta była pełna, będzie tu się pojawił napis full. Bateria w pełni naładowana i rozdzielczość tutaj low, czyli najniższa. Możemy zwiększyć na średnią sześćset D P I albo high, czyli dziewięćset. Dobra, pokażę Wam teraz, w jaki sposób zeskanować coś. Na początek zeskanujmy zdjęcie. To będzie nasz pierwszy skan. Ale najpierw sformatujmy sobie kartę pamięci. Przytrzymajmy sobie tutaj w przycisk wciśnięty około trzy sekundy. Puszczamy F. Tak, chcemy sformatować. I gotowe. Karta pamięci jest już sformatowana. Jeżeli już mamy wszystko gotowe, wybrany format, w tym wypadku na przykład P D F, mamy wysoką rozdzielczość, tutaj zmieniamy sobie te parametry, jesteśmy gotowi do zeskanowania, więc zeskanujmy to zdjęcie. Dobrą zasadą jest przytrzymać sobie palcami w jednym miejscu zdjęcie, żeby nam się nie poruszało, czyli docisnąć po prostu, czy to będzie kartka papieru, czy zdjęcie, czy cokolwiek. Nakładamy skaner, zwracamy uwagę, żeby powierzchnia skanowana była pomiędzy tymi liniami i naciskamy przycisk, zaświeci nam się zielona lampka i w tym momencie przesuwamy równo w dół. Zobaczcie.
Lampka się świeci. Przesuwamy, dociskając skaner. Na koniec naciskamy, lampka gaśnie i już zapisany mamy P D F na naszej karcie pamięci. Lepiej od góry na dół przeciągać, ze względu na to, że będzie prosty skan od razu, gdy otworzymy sobie w komputerze. Od dołu do góry, to gdy otworzymy, skan będzie po prostu do góry nogami, będzie trzeba w programie go odwrócić. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli chcielibyśmy jakąś kartkę na przykład zeskanować, o, przykładowo, na przykład, nie wiem, tą. Zwracamy uwagę tutaj na linię. Ustawiamy sobie skaner maksymalnie równo. O, ciach. Naciskamy przycisk i przeciągamy. Nie za szybko. Skaner porusza się na rolkach. Przycisk. Zgasło. Wszystko ok. Dobra, podłączmy teraz do komputera, zobaczmy efekt skanowania. Po podłączeniu skanera do komputera, po chwili zauważymy kolejny dysk, czyli właśnie naszą kartę pamięci. Wchodzimy w kartę pamięci, głębiej, głębiej w katalogi i widzimy właśnie nasze pliki. Tutaj są same P D F-y, akurat nie wybierałem podczas testów skanowania do J P E G, ale będzie to na tej samej zasadzie. Tu jest skan naszego zdjęcia, nie do końca równo, ale wydaje mi się dobrze, skanowane od góry na dół, czyli poprawnie. Jeżeli będziemy skanować do góry nogami, czyli od dołu do góry, to efekt będzie tak jak widzicie. W związku z czym pamiętajcie o skanowaniu od góry na dół. Jeżeli zeskanujemy tylko kawałek, to będziemy widzieć to w taki sposób jak widzicie. Będzie skan, ale niepełny. Tak samo w przypadku tego zdjęcia tutaj zeskanowanego jest już lepiej. Jeżeli chodzi o kartkę papieru, przeciągając spokojnie skaner od góry na dół, widzimy, że skan jest wykonany. Jeżeli chcielibyśmy zeskanować kilka kartek do jednego, e, pliku P D F, musimy zaopatrzyć się w jakiś program, który łączy nam, e, P D F-y w jeden P D F, czyli po prostu je scala. Czy można to urządzenie polecić? Myślę, że tak. Wszystkim osobom mobilnie pracującym to urządzenie na pewno się przyda, ale także i w domu, gdzie nie chcemy dużego skanera trzymać na biurku. Z mojej strony to tyle. Dajcie znać, co myślicie na temat tego skanera. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.